Witajcie!
To nasza szkoła, czyli Zespół Szkół Samochodowych.
Zespół Szkół Samochodowych. Nasza siedziba to piękny kompleks budynków mieszczący się przy ulicy Leśnej 1A we Włocławku.
Nazwa ulicy idealnie pasuje do naszego otoczenia. Naszą szkołę otacza cudowny las, ale jednocześnie znajdujemy się w środku osiedla mieszkaniowego. Od lat należymy do klubu przodujących szkół.
Staramy się, aby każdy, kto rozpocznie naukę w naszej szkole, czuł się w niej bezpiecznie i mógł stwierdzić, że jest to szkoła przyjazna dla ucznia oraz jego najbliższych.
W szkole jest monitoring, każdy uczeń ma własną szafkę, a jeżeli komuś potrzebny jest na przykład podjazd lub winda, to jak widać na filmie, są łatwo dostępne. W przyszłym roku szkolnym proponujemy gimnazjalistom następujące typy szkół.
Gdzie
Technikum nr 5, zawód technik pojazdów samochodowych, nauka trwa 4 lata.
dla nas wschodzi, zabiorę cię właśnie tam.
Technikum nr 5, zawód technik technologii odzieży, nauka trwa 4 lata.
Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi
Liceum profilowane nr 5, profil zarządzanie informacją, nauka trwa 3 lata.
i świąt, których nie było. Między nami jest coś,
Liceum profilowane nr 5, oddział integracyjny, profil zarządzanie informacją, nauka trwa 3 lata.
tyle mogę ci dać. Solą życia jest miłość. Boisz się,
Liceum profilowane nr 5, nowa oferta, oddział integracyjny, profil ekonomiczno-administracyjny, nauka trwa 3 lata.
zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Zabiorę cię,
Zasadnicza Szkoła Zawodowa nr 4, zawód mechanik pojazdów samochodowych, nauka trwa 3 lata.
zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas.
Zasadnicza Szkoła Zawodowa nr 4, zawód elektromechanik pojazdów samochodowych, nauka trwa 3 lata.
Nic nie grozi, czekam na jeden gest.
Zasadnicza Szkoła Zawodowa nr 4, nowa oferta, wielozawodowa, blacharz samochodowy, ślusarz, nauka trwa 3 lata.
Wciąż potrzebujesz mnie. Dzień przemija za dniem.
Na podbudowie Zasadniczej Szkoły Zawodowej w zawodach mechanicznych, technikum uzupełniające nr 5, zawód technik pojazdów samochodowych, nauka trwa 3 lata. Technikum uzupełniające dla dorosłych nr 3, zawód technik pojazdów samochodowych, nauka trwa 3 lata.
Aby każdy z Was mógł spokojnie myśleć o maturze, zdobyciu ciekawego zawodu, prawa jazdy, rozwoju sprawności fizycznej, nauce tańca, śpiewu, gry na instrumentach muzycznych, stworzyliśmy bazę w postaci klasopracowni ogólnokształcących i specjalistycznych, w tym pracownie integracyjne.
Mamy własne warsztaty samochodowe i odzieżowe, a w kilku pracowniach komputerowych szkoła zapewnia dostęp do internetu i pełne wyposażenie na każdym ze stanowisk.
Dość mam już pustych dni i świąt, których nie było. Między nami jest coś, nie zaprzeczaj mi. Tyle mogę ci dać. Solą życia jest miłość. Boisz się wielkich słów, to nie wstyd. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas wschodzi. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi.
On the right side. I feel so good. Right about now. Give me some more. I do want to bombard man. I love my people. Singing in the sunrise for your whistle. Oh no. I love my people. Singing in the sunrise with no reason. Oh no. La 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 la. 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 I feel so good. La la la. Bombard man. La la la. Give me some more. La la la. Hey, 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 move it, pull it up. Here is a land, me say far, far away. And your soul and me say just only day. Look into the book of life and you shall feel, and you shall feel you're on the sky. There is a That you never don't know. And there's a land, me said yes only day. Look into the book of life and you will see. Reading my fifth flow, me said yes only day. I love my people.
Dodatkową pomoc w nauce zapewnia czytelnia.
Można w niej liczyć na potrzebne książki, spokój, a także dostęp do internetu przy kilkunastu stanowiskach komputerowych.
La la la. La la la. La la la. La la la. There is a
Jesteśmy szkołą bez barier. Mamy nawet związane z tym specjalne osiągnięcia. W 2007 roku w konkursie Województwo Kujawsko-Pomorskie bez barier organizowanym przez marszałka województwa otrzymaliśmy wyróżnienie.
W specjalnie przystosowanych pracowniach prowadzone są dodatkowe zajęcia rewalidacyjne.
Klasy integracyjne tworzą specjalny, bardzo ciepły nastrój w życiu naszej szkoły. Cieszą się sympatią wszystkich uczniów i pracowników samochodówki. Uczniowie chętnie uczestniczą w zajęciach pozalekcyjnych, zwłaszcza artystycznych.
I feel so good.